Z tej strony Emil z kanału EmStarcraft, jakby ktoś nie wiedział, no to już w tym momencie wie. Zaczynamy naszą dzisiejszą imprezę. Po lewej stronie Turuk, po prawej stronie natomiast jest Dimaga, więc Rosja kontra Ukraina. Jeżeli się nie mylę, Turuk jest z Rosji, później się to sprawdzi. Akillian Wastes Best of Nine, czyli do, o mój Boże jedyny, do pięciu wygranych. Ostatni King of the Hill wygrał właśnie Dimaga 4-1. Szybkie miazgi sprzedał na Protossa, chyba grał wtedy, chyba grał na Protossa, teraz na Terrana, więc TVZ moim zdaniem może być fajnie, moim zdaniem może być jak najbardziej ciekawie, gdyż Dimaga pokazał w PvZ grał dosyć, nie grał za dużo nowych jednostek. Pamiętam, że chyba zagrał tylko tak zwane kalafiory, czy ja na nie mówię kalafiory, czyli nic innego jak Swarm Hosty, które trochę tam w jednej chyba grze były, ale tak wykorzystywał Dimaga przede wszystkim z Hydrem. Był speed na hydrach używany i te bardzo fajnie sobie przebiegały i działały. Sprawdźmy, czy o 200 klatek. Podoba mi się. Ciekawi mnie jedna rzecz, czy ja nie mam niechcąco wszystkiego ustawione tutaj na low. Jeżeli mam takie wrażenie, że tak może być, więc to zmienimy po przerwie. Okej, 5 do 0, 5, 4, 5 do 1 wygrał. Best of 5 to jest do 5 wygranych chyba. 5 do 1 czy 4 do 1? Nie, 5 do 1. Bez znaczenia. Totalnie ważne, że wygrał i zgarnął sobie 100 euro, 100 dolarów, więc na razie standardowe otwarcie, bezgazowe jednak ze strony Turuka. Rax skończyły się robić, pierwszy Marines wychodzi, możemy jeszcze One Rax Expand, oczywiście gazu cały czas sam nie widzę, no i co jest jeszcze ważniejsze, nie będziemy mieli tego pierwszego Reapera, no ale mapa jest tak wielka, że nawet ten pierwszy Reaper zbyt dużo tego nie zrobił. Nawet jakby chciał. Pamiętajmy teraz doskonale, widzicie, że nie potrzeba już Techlaba, aby wybudować Reapera. One są wolniejsze, czy są szybsze, ale są słabsze, mniej obrażeń zadają, przy czym jednak trochę przypakowały i mają już 60 HP, zostało tak lekko zmienione. No jak już widzicie powolutku, ja się przestawiam tutaj na heart of the Swarm tak naprawdę z tymi imprezami. No miejmy nadzieję, że to wszystko wystartuje porządnie, jeżeli chodzi o imprezy Heart of the Swarm, jak tylko wyjdzie gra, chociaż teraz ktokolwiek chce mieć dostęp do bety, to i tak ma podwójny gaz ze strony Turuka, no i co on ciekawego wykombinuje? Oczywiście niedługo faktorkę zobaczymy, może jakieś hellbaty zdropowane przy użyciu Medivaka, szczerze powiedziawszy, jeżeli widziałem i sam to próbuję grać, fajną akcję Tyranem, robimy hellbaty, robimy armory, czy robimy heliony, robimy armory, potem szybciutko się wpada do Medivaka i rozrzuca się go na speedzie, nie że rzucasz w jedno miejsce, tylko na tym move'ie, na tym szybkim move'ie to przelatuje i w tym momencie trzyma się D i o tak pięknie hellbaty są rozstawione po całej linii wydobycia, nawet jak próbuje uciekać Zerg, Protoss, ktokolwiek, to wygląda to dla niego tragikomicznie. No i cóż tutaj jest, faktorka oczywiście, do tego wszystkiego reaktor również się nam pojawia. Tylko i wyłącznie jeden gaz ze strony Dimagi, setki gazu i już ma setkę gazu i cały czas wydobywa, więc speed będzie na lingach, bardzo ważny na tak wielkiej mapie, żeby jednak jakoś ją kontrolować dzięki właśnie prędkości. No tutaj widzimy strasznie szeroką rampę, przez którą może oczywiście helionami wjeżdżać terran tak szybko, jak tylko oczywiście będzie chciał. Padło pytanie, dlaczego nie ma streamu na emsc2.tv na stronie. To jest bardzo dobre pytanie i będę musiał z tym porozmawiać z adminami strony, cóż oni tutaj na diabła narobili. No i dobra, będziemy mieli tutaj, jest już reaktor. Widow Minesy, może jakiś drop z Widow Minesów, chociaż też może być sposób na zabezpieczenie. A widzimy, kolejny supply depot jest w drodze, pierwszy tu w sumie u dołu, będzie tutaj robił wallina, jak doskonale widać. Roach Warren ze strony Dimagi, ten na razie na dwóch bazach sobie jedzie. Dwa gazy i tutaj może być agresja z jego strony. Czy ma larwy? No odłożył już 6 larw, minerały miałby. Larwy właśnie zniknęły i w produkcji jest 12 lingów, więc raczej no zobaczymy jakąś tutaj agresję z jego strony. Czy wystarczą dwie miny? To jest bardzo dobre pytanie. Obie <laughs> zostały zakopane. Jedna mina bezproblemowo chyba niszczy Roacha. Nie, nie niszczy Roacha. Roach ma 160 HP, a mina zabiera 125. No ale masa lingów ginie od jednej miny. Wszystko z tego powodu, że jest jeszcze splash damage w wysokości 40 obrażeń zadawany, 125 jeden cel, no i cała reszta też dosyć mocno tutaj dostaje. Zobaczmy, Roache się już produkują, jest ich dziewiątka, widzieliśmy tutaj fajnie obiega. Sprawdzić, czy przeciwnika gdzieś nie ma. Pierwszy ling pobiegnie i oczywiście też wpadnie. Oj, tutaj próbował się dostać miny spakowane. To może być mały problem dla Turuka, jeżeli... No to może być ciekawa sytuacja, no bo zobaczmy. 4 miny aktualnie lecą. Tu trzeba uważać na rozstawione overlordy. Informacja przejdzie. Jest ten speed, jest Afterburner został odpalony. Powinien Dimaga za chwilę tutaj widzieć. Strasznie ciężko jest zrobić dropa na tej mapie właśnie z powodu tych rozstawionych overlordów i tych odległości, które są do przelecenia. Afterburner dopalacz jeszcze nie został odpalony, jeszcze tutaj chwilę należałoby poczekać na to, ale tutaj nikt się nie kieruje. Ach, są roache, są queeny, raczej nie zrzuć tutaj nic, zbyt duże ryzyko. No i jedną próbuje zakopać, nie dał rady, kolejnej też nie zakopie. Bardzo ładna kontrola ze strony Dimagi, nie dał się załatwić, ale co jest ważne, w tym momencie pamiętajmy o tym, że oj, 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 zakopała się jednak jedna. I wydobycie zostało tutaj wstrzymane w tym momencie. Jedna dronka chyba tylko i wyłącznie zabita, musi tutaj uważać. Kończy się robić już Overseer, to wydaje mi się, że kolejny raz nie da rady już zaatakować, jeżeli Overseer na czas doleci, już się przedostaje, więc nie, tym razem się nie udało. Nic wielkiego nie zrobił tutaj Turuk tymi jednostkami.
No ale jak już mówiłem, kupił sobie dużo czasu właśnie w tym momencie Dimaga by zapewne go trochę wcześniej, z minutę wcześniej by go atakował, gdyby nie te miny, więc ogólnie na dłuższą metę to mogło się opłacić. Dało dużo czasu temu graczowi. Miny z tyłu zostawione, tylko tu nie ma nic, co by obroniło tak potężny atak, który się właśnie zbliża. Roache z przodu, pojedyncze myślę sztuki właśnie widzimy, idą pojedyncze sztuki, żeby wymusić ten atak min. On nawet nie ma takiej możliwości, teraz podchodzi, miny zaatakowały, jedna na pewno, no i tu z tyłu jest czołg, czy da radę bunkier zniszczyć? Oczywiście, że da radę, dlaczego nie, bo to jest CV, tego ja do końca nie rozumiem. No i teraz miny się do końca nie spisały zbyt dobrze, bo Dimaga właśnie wpada do bazy swojego przeciwnika, nie przejmując się nikim, nie przejmując się niczym, nie ma tutaj nikogo do obrony. Dlaczego czołg u dołu nie rozstawiony, to mnie mocno zastanawia, biorąc pod uwagę, że Siege Mode jest aktualnie no, z automatu. Wyskakuje, widzimy, nie trzeba nic wynajdować. Kolejny czołg rozstawiony i tutaj się utrzyma, ale zobaczcie, ilość straconych tych SCV nie jest zbyt sympatyczna. Miny jeszcze pomagają. SCV-ki no, nieźle poginęły. Za chwilę zobaczymy, jak to wygląda. 16 harwesterów zabitych przez Dimagę, więc ładnie uniemożliwił wydobycie. To jest na pewno bardzo denerwujące Widowminesy. Za chwilę zostaną zniszczone też supply depot, a to oznacza mniej więcej tyle, że będzie źle. Proszę Państwa, że będzie nawet bardzo, bardzo tutaj źle. Dwa Heliony, siege tanki ładnie pilnują. Tędy się nie przebije teraz Zerg, ale co z tego? Zerg właśnie przejmuje sobie trzecią bazę. Bezproblemowo Burrow w drodze, co jest równie ciekawe. No i tutaj Hellbaty grzecznie sobie chodzą. Jak widzimy, to są jednostki mechaniczne, ale również jednostki biologiczne, więc Medivac mógłby to leczyć. Tak się zastanawiam, ile te miny już jednostek tutaj ubiły. No jest dziewiątka dokładnie, czołgi rozstawione, ciężko jest tędy podejść, ale próbuje stargetować pojedynczego jeszcze Siege Tanka, nie dał jednak rady. No i Dimaga zmuszony do wycofania się, jednostki stracone. Więcej stracił Terran, no Terran ekonomicznie naprawdę, zobaczcie raz, stracił dużo, 16 harwesterów, no muły lekko nadrobią te straty, ale jeszcze jest taki numer, ten czas, który, no nie, podczas którego nie wydobywał, to jednak było dosyć, dosyć dużo. I co teraz? Doskonale zdaje sobie sprawę Dimaga z tego, co robi jego przeciwnik. Wie, że idzie mech. Jeżeli idzie mech, to co najlepiej w takim momencie zrobić? No w większości przypadków to są mutaliski, ale teraz już jest trochę za późno. Widzimy więc, że są upgrade'y, jest tutaj speed dla overlordów, już kończy się robić. Przydałoby się jeszcze jak coś Ventral Sacs, dzięki czemu będzie mógł tutaj wrzucać te jednostki do overlordów, ale widać, że ze strony Dimagi mocno zainwestował w upgrade'y. Potrójne Evolution Chamber i ktoś chyba z lekka przylagował nam w grze. Potrójne Evolution Chamber i wszystkie upgrade'y są już w drodze dla jednostek naziemnych. Zakopane roache z przodu przechwycą jakąkolwiek armię niewielką, która chciałaby przejść, chociaż to nie jest olbrzymi oddział. To jest tylko i wyłącznie 6 roachy, to jest tyle co nic.
Jakiś skan gdzieś rzucony, tutaj creep ładnie rozprzestrzeniany. Jeden ling czeka. Przydałoby się go zakopać tutaj na środku w takim wypadku. Może będzie chciał Dimaga złapać SCV-ki, które by tutaj przychodziły. Więc zobaczmy, co tutaj ciekawego jest. Podwójne armory, upgrade drugiego poziomu już w drodze. No i jak tak przyjrzyjmy się temu mechowi, co jest ciekawego właśnie w mechu, co odróżnia Heart of the Swarm do Wings of Liberty, co to jest u dołu, Viking polujący na overlordy. Jak ja lubię te mryganie tutaj na mapie, że coś jest atakowane. Więc przede wszystkim Siege Tanki, on nie ma potrzeby wynajdowania Siege Mode, on już jest gotowy. Dużo osób z tego powodu nie marudzi, więc ogólnie jest możliwe, że to zostanie dzięki temu fajniej wcześniej może Terran zaatakować trochę mocniej i masz czas, nawet jak mu ten cheese nie wyjdzie, ma czas, ma możliwość obrony dzięki temu, że nie musi wynajdować Siege Mode'a, ma jeden czołg więcej. Do tego Helion zmieniający się w Hellbaty, czyli jednostki biologiczne, które drepczą sobie grzecznie, a do tego wszystkiego speed na hydrach jest bardzo ciekawie, ale o tym to zaraz. Właśnie jak widzieliście, są hydry w TVZ. To jest raz właśnie Hellbaty zmienia, już Helion zmieniają się w Hellbaty, no i mają też większy promień ataku, szerzej atakują, no i są ciut mocniejsze. Do tego wszystkiego w mechu mamy również Thora, który ma high impact payload. Jeżeli zmieniamy na coś takiego, obrażenia zadawane pojedynczym jednostkom są mocniejsze, są większe niż jak w standardowego ataku. Tu chodzi o to, że bardzo łatwo można zdjąć szybciej na przykład tory, które tory szybciej zdejmują broodlordy, które zwykle nie są zbite w kupę. Tutaj nie ma możliwości przylecenia tym command center bez żadnej możliwości. Przykro mi bardzo, ling, przydałoby się tutaj go zakopać. No i będziemy mieli ten drop z medivaków. Tu jest co atakować, ale są też trzy roach upgrade'y 1-1. Jest to wrzucony ten speed, ciekawi mnie, czy spróbuje, no i zbił to wszystko w jedną część. Próbuje walczyć z roachami, pierwszy Helion już padł, ktoś tutaj pinguje, uciekają lekko te roache. Ale za chwilę zobaczymy, czy jakieś drony zostały upieczone, chyba zostały. 12 dron, niby niewiele, ale zawsze tam coś, zawsze udało się trochę to zmniejszyć ilość. 81 do 70. Myślę, że Dimaga też jest zadowolony, bo będzie miał większą armię. W końcu widzimy coś nowego, jest Viper. To jest fajny spellcaster. I tutaj Roach nie pozwoli przejąć jeszcze ekspansji przez pewien czas. Reszta armii również rusza. Przydałoby się złapać te Heliony. No i one ogólnie rzecz ujmując kończą swój żywot. Część ucieknie. Jeden uciekł. Jeden da radę się wydostać. Fuksiarz jeden miał trochę szczęścia chłopak.
W takiej sytuacji. No i co? Siege tanki rozstawione, to nie wiem, czy jest dobry moment, aby zaatakować. Trzy tanki tam gdzieś z tyłu zostały rozstawione. No i bardzo ładnie sobie radzi tutaj w tej sytuacji Turuk. No przyjmuje sobie czwartą bazę, przy czym jednak piąta baza jest dla Dimagi. Widzimy już, że Viper wysysa energię ze strony z tej haczerki, będzie za chwilę miał dużo energii, będzie mógł rzucać Blinding Cloud, co zmniejszy, co nie pozwala atakować na odległość, tylko i wyłącznie jednostki. No, walczą na poziomie 1, prawda? Przychodzi to na melee, więc siege tanki ogólnie rzecz ujmując są chyba całkowicie bezużyteczne. Abducty, możliwość przyciągania jednostek, więc tutaj będzie może jak coś wyciągać siege tanki z miejsca. Wow, ładny ostrzał. Zakopują się roache, mają taką możliwość. I hydry, co jest ciekawe, widzę hydry w TVZ, to naprawdę jest wielka rzadkość, w szczególności na mecha nie do końca to jestem w stanie zrozumieć, bo hydry to jednostki lekkie, więc Helion zadają więcej obrażeń, hydry mają tyle co nic życia, więc siege tanki też sobie z nimi nie najgorzej radzą. Nie wiem, czy nie byłoby lepiej zmienić te wszystkie Helionów Hellbaty, no ale Dimaga sobie widzieliśmy zrobił tutaj ładno, są i już nasze nowe ultraliski, 41 obrażeń przeciwnikowi i jeśli się, no, będzie ciekawie, będzie bardzo ciekawie. Trwa cały czas jeszcze wymiana, trwa walka, czy spróbuje podejść zakopane roache, powinny wręcz moim zdaniem się przedostać, tam ma chyba ma możliwość przechodzenia, to byłby idealny moment. No i teraz rzucają się do boju ultraliski. Co będzie dalej? Na razie nic, Vipery grzecznie czekają, jest Blinding Cloud, więc te czołgi nie były w stanie atakować, nie były walczyć. No nie atakują, jak widzicie w takim momencie jak są w tej chmurze, nie są w stanie atakować, więc teraz przechodzi dalej, jest ten Fungal rzucony, no i hydry z przodu rozwalają siege tanki, co jest bardzo ciekawą zagrywką, kiedy to widuję, ale hydry, ultrale, fajnie, nowa kompozycja. Jestem na tak, jestem w 100% na tak. Tutaj wielka szkoda, że tymi roachami nie pozbył się tych siege tanków rozstawionych. U dołu, jak widzieliście, wybronił się bez większych problemów, no ale atak już kolejny jest w drodze i teraz dał radę złapać tutaj przeciwnika, zanim ten się rozłożył, ale Hellbaty z tyłu sobie nie najgorzej poradziły, no i hydry, naprawdę ja widzę hydry. No, za chwilę tutaj otoczy przeciwnika. No, wygląda na to, że tak byłoby, no Turuk nie rozstawił żadnych siege tanków, nie widział najwidoczniej takiej potrzeby, ale wydaje mi się, że z dwa mógłby postawić, trochę mu pomogło, oczywiście jak jest taka duża ilość i armia przeciwnika jest niewielka, nie ma sensu. No a tutaj wydaje mi się, że z dwa i świat by się nie zawalił.
Oczywiście, proszę Państwa, jeszcze taka informacja standardowa na temat lagów. Jeżeli macie z nim problem, przełączcie sobie ustawienia na najniższe, potem na największe, odświeżcie stream, etc., etc. I tak w kółko popróbujcie, powinno zadziałać. Mam taką nadzieję. No Twitch TV niestety pada pod naporem streamerów z całego świata. On TV padło, nie istnieje już. Blue Flame'a nie ma, bo Blue Flame i tak nie działa na Hellbaty. Tutaj nikt nie przejedzie, bo Spiny grzecznie sobie czekają. Wszystko zostało zniszczone. Ała! Jakaś drona padła, było 12. Tak, 3 drony zostały zniszczone. Nie najgorzej, nie najgorzej, naprawdę muszę przyznać. Koruptory w drodze. +1 do obrony dla jednostek latających. Gdzie są Vipery? Czy są jeszcze jakieś Vipery na polu bitwy? Nie ma żadnych Viperów. A wielka szkoda, no bo widzieliśmy, jak ładnie to zadziałało na te rozrzucone, rozstawione czołgi. Nic nie były w stanie robić. Kolejna próba przejęcia jeszcze jednej bazy. Tu jest jednak zakopany Roach i to już jednak tak łatwo nie wyjdzie. W sumie Hydry fajny sposób na Widow Minesy. Zasięg większy, Roache muszę by tutaj ginęły, podchodzą Changelingi, Mina oczywiście tego nie zaatakuje. No i z przodu czterech Marinesów, ale oni jednak O, ła! Oni jednak z lekka wystawały. One jednak z lekka wystawały, czterech Marinesów, kiedy przeciwnik gra mecha. Nie tak to powinno wyglądać. No i będzie kolejna próba dropowania. Wydaje mi się, że od razu powinien użyć Afterburner, żeby jak najszybciej się tam dostać. Może spokojnie dwa razy tego użyć na tak wielkiej mapie, aby podlecieć do przeciwnika. Widzę, spory są dostawiane, jakiś tam jeden pojedynczy, na wszelki wypadek spiny również. Widzimy, jak Dimaga, jaki jest agresywny, jak podchodzi pod samą bazę swojego przeciwnika. No przejmuje wszystko, przejął już połowę mapy, ponad połowę. No i teraz próba przebicia się, przedostania. Tutaj widzimy, że jakieś koruptory były ultrale. No tutaj padają roache z tyłu, fangale są rzucane, ale wygląda na to, że utrzyma się tutaj Turuk. Tak też jest walka z koruptorami, koruptory 2-1 upgrade, widzę plus 3 do ataku, za chwilę będzie w drodze. Muszę pamiętać o tym, że w Heart of the Swarm dotknięcie, kliknięcie na którykolwiek, na jednostki, które są produkowane, od razu przenosi nas w to miejsce, gdzie dana jednostka jest stworzona. No i proszę bardzo, Roach się jeszcze schował, miał fuksa chłopak. Jednostki stracone, 20 tysięcy do 18. No i nie bardzo może tutaj, nie ma jak Dimaga ugryźć swojego przeciwnika. Zapewne pójdzie za chwilę w koruptory, biorąc pod uwagę Greater Spire oraz Spire działające pełną parą. Ale Dimaga ciekawie w Heart of the Swarm gra, opóźnia te koruptory tak mocno, jak tylko się te Broodlordy opóźnia się dosyć, no mocno je opóźnia, nie raszuje do nich, nie próbuje mieć już w tej 15 minucie ich całej masy. Mutaliski wylatują już z bazy. No miał taką możliwość mutale. Czy ja wiem, czy te mutale będą takie cudowne? Na pewno do harasu świetnie się tutaj mogą spisać, ale do walki z taką ilością wikingów do końca nie jestem pewny. Wikingi wszystkie lądują, a to oznacza mniej więcej tyle, że mutaliski teraz mają tak zwany field day. Wielki błąd ze strony Turuka, że wylądował tymi jednostkami. Tak, ach. Zobaczymy, mutaliski pięknie sobie tutaj poradzą z wikingami bez żadnych problemów. 3-1, 1-3 z drugiej strony. No i mutaliski zniszczyły całą tutaj powietrzną armię i teraz Turuk ma z lekka przechlapane, bo wszystko, co może robić, to po prostu ruszyć tą armią do boju i postarać się zniszczyć jak najwięcej, zanim sam zostanie zniszczony. Jednak to nie zmienia faktu takiego, że są lingi, które za chwilę wpadną sobie w siege tanki. Tu jeszcze jakieś hellbaty próbował cokolwiek wykombinować, więc Dimaga bardzo późno użył tych mutalisków, ale zobaczcie, jak użył. Cała chmara, niespodzianka totalna i bolało. No a teraz niestety dla Turuka ta baza za chwilę przestanie istnieć. I tak powinno się zaraz tutaj dziać. Tylko pozbyć się wieżyczki. Pamiętajmy, mutaliski teraz są 3 razy szybciej regenerują swoje życie. Wieżyczka padła, więc pada tak naprawdę i całe tutaj wydobycie. 3 razy szybciej regenerują życie i szybciej też są szybsze. Są teraz szybsze od Feniksów nawet. A jak wiem, Feniks był najszybszą jednostką powietrzną w Wings of Liberty. To co, kończymy tutaj? U dołu już skończone. Dimaga w wyśmienitej formie, w wyśmienitej sytuacji mógłby podlecieć, pozbyć się tutaj przeciwnika bez większych problemów. Tory są już w drodze, tylko tych torów troszeczkę mało może być tak naprawdę. Chociaż jest trójka, jak będzie piątka i będą jednostki, które będą naprawiały wymaksowane tory, może być dosyć ciekawie. Mamy tutaj drops Hellbatów, ale jeszcze teraz zostało upieczone 28 jednostek. Widzimy, jak to szybko pada. Istna rzeźnia barbecue, ale Dimaga się tym naprawdę nie musi przejmować z tego względu, że on ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć działających baz, z tego co widzę, 5 działających baz. Jego wydobycie jest na dosyć dobrym, powinno być na dobrym poziomie, jeżeli rozstawi swoje jednostki. A tutaj Terranowi po prostu się skończy. Terran owszem wydobywa teraz ładnie, ale w którymś momencie i Magic Box, czyli wszystko ustawione na holdzie. No i teraz tylko pozbyć się tych torów i nie ma żadnych wielkich problemów. Był jeden fungal na Hellbaty, tego wszystkiego będzie po prostu za dużo z tego, co widzimy. Czy nie będzie za dużo? Zostanie jeden tor, no ale Dimaga może iść na taką wymianę. On ma nadwyżki w banku, miał nadwyżkę w banku, ma więcej baz i tylko wykrwawić tego Terrana, tylko i wyłącznie. No i teraz mały switch prosto w ultraliski i hydry, więc wikingi do niczego się nie będą przydawały.
Więc zablokowane aktualnie będzie dosyć dużo supply'u przez te wikingi. Czy on produkuje kolejne? No nic tam takiego nie widzę. No ale zobaczcie, ile supply'u armii możemy już odjąć. Gdzie to jest? Tutaj jest, mamy 8, 9, czyli 18 supply armii idzie do piachu. Co sprawia mniej więcej tyle, że armie są podobne. Hellbaty też będą totalnie do niczego i kolejny atak Helionami. Po lewej stronie, no ładnie w sumie tutaj sobie Dimaga, Turuk radzi, jeżeli chodzi o niszczenie tutaj wydobycia. Więcej spine'ów, lepiej je rozstawić. No są takie kamikaze rany, ale to jest jedna nadzieja tak naprawdę dla Turuka. No i cóż, trzy czołgi, jest parę torów, Hellbaty, możemy wyłączyć Hellbaty oraz Wikingi z walki. Był skan, pokazał i teraz Wikingi będą po prostu tankowały, no ale już wymaksowane dziki wpadają w to wszystko, czy utrzymają się, jest ich szóstka, piątka, czwórka, w tym momencie fangale zostały tam gdzieś rzucone. Oj, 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 nie utrzymają się tutaj. Z tego co widać, próbowały jeszcze się tutaj wycofać, no ale jak już mówiłem, co jest ważne, wykrwawić Terrana. Terran wydobywa na ostatnich bazach. Zerg szaleje, szaleje sobie tutaj, jeżeli chodzi o wydobycie, 75 do 59. Co robi ten jeden czołg, to ja naprawdę nie wiem, o co chodziło. Jest GG, więc 1-0 dla Dimagi. Bardzo ciekawy mecz. Inny, po prostu inny niż Wings of Liberty i dlatego mi się to podoba. Więc tak, 100 dolarów do wygrania, ale to jest za best of 9, za maksymalnie 9 gier. W turniejach więcej muszą rozegrać. To co? W takim wypadku teraz jest krótka przerwa nawet w grze. Organizatorzy mówią, że quick commercial break, więc zapraszam za mniej więcej 100 sekund. Zapraszam na trzy reklamy, a potem wracamy dalej. Pamiętajcie też, że oglądając te reklamy wspomagacie emsc2 TV. Be right back.
Okej, jesteśmy. Zejdź, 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 zejdź. Siema. Zejdź, zejdź mi z kompa. Jesteśmy z powrotem w takim wypadku i za chwilę zaczynamy. Dimaga gotowy, wszyscy gotowi. 1-0 dla Dimagi. Ja jestem na tak, jeżeli chodzi o takie gry. Nie było tu wielkiej i olbrzymiej ilości emocji, ale i tak było fajnie, było inaczej.